Spójrzcie, pudełeczko z nićmi, tak? O, zobaczcie tu. O. Tu jest wszystko, co potrzeba do szycia. I kłębuszki, włóczki, igły. Wszystko. Co tu mamy? Nasze babcie kiedyś takie pudesz-, yy, poduszeczki szyły na igły i na szpileczki, żeby się tam <clears throat> nie zawieruszały. O, widzicie? Tyle nici. O, o, wszystko. Tu jest po prostu wszystko, co jest potrzebne do zaszycia, uszycia. A wiecie co? Ja zapomniałam, ale ten grzybek też ma jakieś znaczenie. Um, ja zapomniałam, do czego służy ten grzybek, ale ja sobie przypomnę. O, dobra, ale coś Wam jeszcze pokażę, ok? Pokażę Wam igłę. Igłę o dwóch otworkach. Bo wiecie, że każda im igła ma otworek, żeby przewlec niteczkę. A ta igła ma dwa otworki. I na przykład, jeżeli ktoś chce uszyć coś dwoma nitkami i taka jedna dziurka byłaby za malutka, żeby nawlec podwójną nitkę, to można nawlec każdą jedną z osobna. Zaraz Wam pokażę. O, widzicie? Są dwie niteczki w jednej igiełce, w dwóch otworkach. No. Tu na końcu zawiązałam supełek, żeby się nie wymsnęła mi niteczka. I zacznę zaszywać dziurkę w skarpetce. <laughs> O, spójrzcie, dziurka w skarpetce. Ti, ti. A kuku, uhu.